W pracy z ustawieniami systemowymi często pojawia się dynamika kata i ofiary. To nie tylko realne fakty przemocy, ale przede wszystkim wzorce energetyczne i relacyjne, które przenoszą się na pokolenia. Jak wygląda schemat kat i ofiara? Już mówię. Ofiara ma poczucie bezsilności. Nic ode mnie nie zależy. Ma również poczucie niesprawiedliwości. I przywiązuje się oczywiście do tej roli, bo daje ona pewną tożsamość i prawo do roszczeń. Takie benefity. Kat natomiast sprawca przemocy, dominacja, kontrola, nierzadko nadużycia siły. W historii kata kryje się doświadczenie bycia ofiarą, czyli powielenie cyklu. A jaki jest mechanizm? Wzorzec. Role te potrafią się wymieniać. Potomek ofiary może nieświadomie oczywiście identyfikować się z katem, a potomek kata z ofiarą, czyli powielenie schematu. To prowadzi do ciągłego powtarzania trudnych losów w rodzie. Wygrany jest ten, co zobaczy schemat i go zatrzyma, wyjdzie z roli. Mamy możliwość uzdrowić się i nie powielać wciąż tego samego na kolejne pokolenia. Uznanie, kat i ofiara muszą być zauważone i nazwane. Tylko wtedy system może się uspokoić. Ofiara musi zauważyć, że cierpienie nie daje jej prawdziwej, rzeczywistej mocy. A kat uświadomić sobie, że agresja chroni jego zranione miejsca. Powiedzieć, widzę ból pod tym gniewem. Kat i ofiara mają wspólny rdzeń, kompatybilność ran. Są jak dwie strony tej samej monety. Źródłem jest nierozpoznany ból w systemie rodzinnym.
Pracuję z człowiekiem całościowo, tak holistycznie, co widoczne w relacjach i rodzie, jak i to, co ukryte w polu energii. Wspieram w rozpoznaniu schematów systemu rodzinnego, <clears throat> oczyszczam blokady energetyczne, które zatrzymują się w energii, blokują przepływ życia. Łącząc te dwie metody, proces staje się taki pełniejszy. Obejmuje wgląd i świadomość i subtelne uzdrowienie. Istota odzyskuje dostęp do swojej mocy i wolności. Byłam tam i wróciłam stamtąd. Organizuję jednodniowy warsztat w Łodzi, w hotelu Ines, 6 września, to jest sobota, na który serdecznie Cię zapraszam do współpracy ze mną. Zapisy na adres e-mail mapaumyslu@wp.pl. Możesz napisać do mnie również wiadomość prywatną. Trzymajcie się.